No. Cześć, witam się z Wami. Dzisiaj u mnie jest czwartek, 27 listopada. Dzisiaj jest 27, jutro jest 28, w niedzielę jest 30, a w 1 grudnia <laughs> to będzie poniedziałek. No wiecie, no. To jest przywitanie, witam się z Wami bardzo serdecznie. No tak, no, był śnieg. Śnieg był, ale się zmył. Jestem po rumianku, po kawie, teraz będzie melisa. Wiecie, najpierw kawą, teraz melisą, i będzie, wiecie, okej.
Mama, mogę coś powiedzieć do widzów?
No. A co chcesz do widzów powiedzieć?
Że niedługo będzie śnieg.
Śnieg będzie niedługo, tak myślisz?
Jeszcze raz.
Trzymamy kciuki za śnieg, przede wszystkim za śnieg w okolicy Bożego Narodzenia i Sylwestra. Także afirmujemy wszyscy, wiecie, żeby na święta i na Sylwestra i na Nowy Rok był śnieg. Nie? Ja Wam powiem tak. Za mną pieczenie ciasta. Ciasto drożdżowe nocne. No, raz, że nastawiłam sobie kamerę, wszystko, jak je robiłam, a potem się okazało, że nie nagrałam. Potem okazało się, że ciasto mi się nie upiekło. Jakby w smaku było dobre, ale wiecie, drożdżowe, no to powinno wyrosnąć, być... W ogóle to było źle wymieszane i tak dalej. Po prostu już nie nagrywałam. Uznałam, że w ogóle wtedy, jak robiłam to ciasto i skoro mi się <laughs> nie nagrało to powiem Wam, że to już wzięłam jako znak, że mi to nie wyjdzie i rzeczywiście mi nie wyszło. Błąd był chyba taki, że dałam drożdże suszone. Zawsze do tego przepisu daję drożdże świeże, teraz nie miałam, miałam suszone i dodałam. I mimo, że znalazłam inne przepisy na ciasto drożdżowe nocne z suszonymi, kurczę no, może mam coś na telefonie, chociaż wiecie, układ później jak... No bo kamerą robię, wiecie, jakby z dala, a z bliska dogrywam i myślę, że może mam, pokażę Wam po prostu, że jak się daje drożdże świeże, to się daje na dno naczynia. A być może skoro dałam drożdże suche, to może nie po prostu może powinna być inna kolejność składników. I wtedy może by wyszło, bo tak, no to ja co to ja tak myślę, co ja tam zrobiłam? Muszę zobaczyć później. Na pewno dałam na dno drożdże te suche, na to dałam cukier, chyba potem dałam jajko, mąkę, mleko. Wiecie, może powinnam zalać to na przykład najpierw mlekiem, potem cukrem. No już nieważne, tak mówię, ale no nie wyszło mi z tymi suchymi drożdżami. Ja zrobię podejście jeszcze ze świeżymi, ale nie wiem kiedy, bo już powiem Wam. Zresztą, bo teraz będą te vlogmasy, nie? I czy grudzień to jest czas przepisów Z ciastem drożdżowym. To może już na sobie zostawię. No wiecie, tak Wam wspominam, a Wam nie pokażę, ale no okej. No, podzielę się z Wami, że piekłam ciasto już wiele razy, tym razem mi nie wyszło, bo zamiast świeżych dałam suche. Być może powinnam dać inną kolejność składników w naczyniu. Za nami też śnieg, który już się skończył, ale udało nam się zrobić z córką bałwana. <laughs> Pokażę Wam, bo bałwan jest wyjątkowy, ale nie mów jaki. <laughs> Okej? Nie mów, nie mów.
Łe.
Pokażę na filmiku. No będą mieli Państwo niespodziankę.
Nie.
Słucham?
Nie, powiem.
Nie.
Na Q.
Na Q?
Aha.
Bałwan na Q. <laughs> Tak, bałwan wyszedł. No, oryginalny. Co jeszcze za nami? No, ja się szykuję do vlogmasów, wiecie.
Mama, proszę, mogę powiedzieć, jaki bałwan?
No dobra.
Kura.
No, wyszedł nam bałwan kura. No, no dobra, no.
I z tyłu, i z tyłu i była jajko.
No, zniosła jajko, no. <laughs> No, takie śnieżne, jak cała kura.
Udawane.
To pokażę później. Oprócz tego, no to szykuję się do vlogmasów. Zaplanowałam sobie coś, co w pierwszej chwili mi nie wyszło. Myślałam, że jeszcze nagram jakiś filmik taki bardziej andrzejkowy, ale powiem Wam, jestem już mentalnie w grudniu, no już mi się chce tych piosenek świątecznych, ogólnie tego klimatu. Jak chwilę znaczy tak, pierwsze primo, ja lubię jesień, lubię taką zgniliznę, ale nie ukrywam, że jak spadł ten śnieg, zrobiło się jasno na dworzu, jasno od razu w domu się zrobiło. No zrobiło się fajnie. Tak więc już...
To był śnieg.
No tak, stopił się śnieg. Chodzi mi o to po prostu, że ja już chcę też, wiecie, tej czerwieni, tej zieleni w domu. My z dziećmi będziemy sobie lać wosk, bo wiecie, chciałabym, żeby ta tradycja andrzejkowa, żeby to trwało. Nie chciałabym, żeby, wiecie, no przyszło Halloween, a nie ma Andrzejek. A czy są jeszcze kolędnicy? Wiecie, no tak, przecież też mogliby przyjść, zaśpiewać kolędę, ja bym też dała cukierki. Takie, wiecie, no trochę tak człowiekowi jest przykro, nie?
Wow, już umiem?
Halloween, ja wiem, bo są filmy amerykańskie, to się ogląda fajnie, ja też jako dziecko bardzo chciałam.
Umiem.
Raz żeśmy się z koleżanką przebrały, to nie wiem, czy to było gimnazjum, za czarownicę się przebrałyśmy i wiecie, chodziłyśmy po wsi, tylko że no nikt nie dawał, zresztą nawet do nikogo nie dzwoniłyśmy, po prostu myśmy się przebrały i chodziły. Więc ja tą chęć przebrań rozumiem i tak, tylko właśnie, no przecież też byśmy dali te cukierki, jakby ktoś przyszedł i zaśpiewał kolędę. Tak, to jest pierwsze primo. Czyli co? Czyli ja już jestem myślami w grudniu we vlogmasie.
To jest.
Coś sobie, wiecie, obmyślałam, jakiś tam plan.
No ale plan mi nie wyszedł, więc musiałam go zmodyfikować.
Ja umieram, bo ja umieram, wszystko się ściłam.
<laughs> No i na razie jest w trakcie modyfikacji, zobaczymy, może wyjdzie, może nie. Wiecie, nic wielkiego, nic wielkiego. Ale jakiś chciałam mieć zarys, jakby wokół czegoś kręcić tego vlogmasa. Także się okaże, mąż ma jutro wolne, więc jutro się okaże, czy to w ogóle, czy ten taki clue tego programu, to czy jest, czy nie, bo wczoraj mówię do męża mojego, nie powiem wam co, bo zostawię to na vlogmas, ale mówię, a gdzie to jest? To w ogóle jest? I tak on nie wie, ja nie wiem, będziemy szukać. Jutro ma wolne, mam nadzieję, że znajdziemy. Jeżeli nie znajdziemy, to ja wam oczywiście powiem, o co mi chodziło. Będę po prostu na bieżąco kombinować. I tak jak myślałam, że nagram jakiegoś, wiecie, vloga andrzejkowego, ale wiesz, w ogóle sobie zrobiłam, że jakieś sałatki, jakieś przekąski, no ale to, no to tak po prostu, no nie, no nie nagram. No nie nagram, nie. Aha, chciałam tak powiedzieć, bo był ten śnieg i zniknął. I od pewnego czasu jest śnieg przed Bożym Narodzeniem, przed Wigilią i po Nowym Roku. Może czasem się na Sylwestra zdarzy. Chciałabym bardzo, wiecie, żeby po prostu, jeżeli można było, czyli chociaż na Wigilię, żeby był śnieg, ale jeżeli nie na Wigilię, no to nie, nie, nie. No już za bardzo się ten, jeszcze ta kawa, tak wiecie. Czyli żeby był przynajmniej na Wigilię. Ale fajnie by było tak tydzień przed Wigilią, żeby był śnieg i taki mrozek -3. Wiecie, nie za duży, no bo żeby tam nikomu życia nie uprzykrzyć, ale na tyle, żeby ten śnieg się trzymał. I też takie poczucie, jak ja pamiętam, z tych moich takich dziecięcych czy jeszcze nastoletnich Wigilii, że się wychodziło na dwór i szczypał mrozek. Było tak, wiecie, chłodno, a teraz jest ciepło. I na przykład moje dzieci już będą pamiętały, jakby kojarzyły Wigilię nie z tym mrozem, tylko z takim plusem, pluchą w ogóle. A chciałabym, żeby było tak, jak wtedy było, bo wtedy było fajnie. Słucham panią. Jeszcze chcesz? Dobra, to jeszcze znów kat.
Bo ja lubię te linki bardzo.
Zasmakowały jej berlinki, także kat na berlinki.
Bo zaczynałam od wczoraj.
Tak, od wczoraj zaczęła berlinki podjadać. <laughs>
Od mamy talerza.
No bo powiem wam, no zrobiłam sobie berlinki, powiem wam, dobre są. <laughs> Nie wiem, tam skład nie wnikam, wiecie, myślę, że raz się je lepiej, raz gorzej. A my do przodu. Oto jestem, tu za mną są takie serwetki, bo mój syn, oczywiście wiadomo, dzisiaj plastyka, to dzisiaj szybka akcja, <laughs> że rzeczy na plastykę potrzebne. Będą robić w szkole kolaż. No i tak szukałam czegoś, gazet, no mieliśmy tylko...
Co to znaczy kolaż?
Kolaż to jest taki rysunek, nie to, że ktoś maluje farbami, tylko trochę przyklei
A, to nie ma.
Trochę przyklei serwetki, trochę gazety, takie różne rzeczy.
Okej, mama.
A zaraz sprawdzę w internecie, czy to jest to.
Dziękuję.
A więc nie...
Piękne to jest.
To te serwetki są piękne?
Aha, piękne, bardzo świąteczne.
To są serwetki, wiecie co?
Świąteczne.
Świąteczne, ale prawdopodobnie jeszcze kupił je mój tata. No, kupił je mój tata. Mój tata...
Są stare.
<laughs> No nowe nie są. Mój tata zmarł w
20.
2019. W 2019 zmarł mój tata i no, wiecie, no po prostu, no to już. Dla kogoś to są śmieci, no powiem wam, jeżeli nie do jedzenia, bo rzeczywiście są takie, wiecie, a nie, to są gwiazdy. Ja myślałam, że to jakieś plamy wyszły, a to są gwiazdki takie żółte. Ale jeżeli nie do jedzenia, to nawet, wiecie, do zabawy z dziećmi, no po prostu nie wyrzucę i już. Także właśnie musimy...
Ej, mama, albo na nie do nożów i łyż.
Nie, do jedzenia to już może nie, Niunia, do jedzenia nie, ale może jakieś obrazki, może coś. Coś może nawet we vlogmasie zrobię, z tego pomyślę. Tylko muszę kupić jeden klej i może bym spróbowała ten... Dekupaż?
Nie.
Dekupaż? Do kupażu. <laughs> Byśmy spróbowali, nawet we vlogmasie, bym spróbowała zrobić dekupaż. Nigdy nie robiłam. Nie wiem, czy to dobrze wymawiam. Muszę kupić klej. Jeden, którego chyba jest potrzebny do tego typu rzeczy klej. Ale co chciałam powiedzieć, że często właśnie jak nagrywam jakiegoś vloga, może nie często, bo na ileś tam filmików może to się nie zdarza w każdym, ale ogólnie ja tak jak sobie myślę i o moich filmikach, to często jest tak, że mówię o czymś i robię jakieś odniesienie do filmu. I tutaj mi przyszło dekupaż, czyli kupaż. W pieniądze to nie wszystko. Do kupażu. Ona do kup też może. Bardzo lubię ten film, zresztą lubię bardzo wiele filmów. Najbardziej lubię polskie. To już chyba mówiłam. Pieniądze to nie wszystko, to jest jeden z moich takich, wiecie, topów. A zwykle w piątki mamy wieczory filmowe i już sobie zaklepałam na jutro Brunet wieczorową porą. Uwielbiam ten film. Powiem Wam, nie do końca go rozumiem, ale myślę, że on też nie jest taki do końca, żeby chyba wiedzieć, że ja muszę go rozumieć. Ogólnie w ogóle Krzysztof Kowalewski, jego oczy, wiecie, no dla mnie to jest aktor, był, no ale w filmach jest. Wiecie, no jeden z takich po prostu moich też ulubionych aktorów. No, także o, takie tyle, że jutro piątek, wieczór filmowy i u nas będzie Brunet wieczorową porą.
Oj, wiecie co, tak skaczę od tematu do tematu, to po pierwsze przez kawę, po drugie przez, wiecie, no bo tutaj wiecie, co i raz wiecie, coś tego, no to ja się wyrywam. Ale o czym ja mówiłam? Że kiedyś jak ja byłam dzieckiem czy nastolatką, to w Wigilię był mrozek. Wychodziło się na dwór i był mrozek, wieczorem też był mrozek. Teraz jest raczej temperatura plusowa, a pogoda plucha. I ja właśnie pamiętam mrozek, moje dzieci już będą pamiętały pluchę i chciałabym, może byśmy tak wszyscy afirmowali, bo wiecie, to podobnież działa. To byśmy tak afirmowali wszyscy, którzy mnie oglądacie, żeby na Wigilię był śnieg. Żeby był śnieg, mrozek, co? Żeby było tak, wiecie, jak kiedyś. No, jak kiedyś. No to co? To będzie taka część spotkania przy melisie, bo to jest melisa. To już wyjmę szczura. Spotkanie przy melisie. Dam wrzutki z tego bałwana. I tak myślę, że chyba na tym zakończę tego dzisiejszego vloga. Czy coś jeszcze nagrałam? Zobaczę, czy mam to ciasto. To wrzucę też to ciasto. Myślałam, że pokażę Wam jakieś tam rzeczy, które sobie szykuję, takie świąteczne. Ozdoby tak, ale chyba dam sobie z tym spokój, bo muszę, wiecie, zrobić obiad, także muszę się zająć obiadem. No i co? Chciałam się po prostu odezwać, bo wiecie co? W tamtym tygodniu wrzuciłam chyba dwa filmy. Kilka shortów, shortsów, bo to są nie shorty, tylko shortsy. W tamtym tygodniu wrzuciłam kilka shortsów, dwa filmy. Coś tam wrzucałam sobie prawdopodobnie to samo, co shortsy na YouTube'a, a rolkę na Instagram. Powinna może coś innego, ale jakoś tak, wiecie, tak nie mam pomysłu. I co? I w tamtym tygodniu wrzuciłam dwa filmy. W ogóle, o Jezu, chciałam nagrywać i tego elegancko, a teraz mi jakoś tak ścięło. A w tym tygodniu będzie jeden film. Ale tak myślę, może jutro też coś nagram. Bo zauważyłam, że tak mam czasem, że nagrywam właśnie dwa filmy w bliskiej odległości, a potem dłuższy czas jest przerwy. Dziękuję Wam za to spotkanie przy melisie. Zapraszam prawdopodobnie na dalszą część z bałwanem oraz pokażę Wam, jak to ciasto wyglądało. No, dziękuję Wam za dzisiaj. Zapraszam Was na następnego vloga. No, czekajcie, poczekajcie, poczekajcie. No dobra, no to dziękuję Wam bardzo. Dziękuję Wam za ten czas i do zobaczenia w następnym filmie.
Ze mną, okej?
Oto nasz banan. <laughs> Oto nasz bałwan. No jak na bałwana przystało, wygląda jak bałwan. Trochę jak kura, powiem Wam, trochę jak kura. Jakby dorobić jej tu z tyłu ogon, to by była kura. Dobra, to chyba się poświęcę.
No i zaraz to robimy.
Dorobimy, no.
Uuu, bo kawałek ogona jej odpadł. Dobra, już, ujcia. Zobacz, odpadł jej kawałek ogona. Czy Państwo widzą, że to kura?
O! Grzeczna kura.
Grzeczna kurka, tak.
Ale po co to jest?
Turo? Nie wiem, tak wsadziłam. Już może niech tak zostanie. Taka antenka.
Przecież kury nie mają antenki.
A nasza ma. Nasza jest kura z antenką.
Widzę to. <laughs>
A tutaj jest nagranie telefonem. Już ciasto, składniki, to surowe składniki na ciasto. Tutaj pokazuję palcem, że już nie wiem co, na pewno na dole drożdże, potem chyba cukier, potem prawdopodobnie jajka, mąka, o, nie wiem, bo widzę i mąkę na wierzchu, nie wiem, nie pamiętam, ale przez to po prostu, że... A tutaj kamera, która była nastawiona i włączona, ale nie nacisnęłam przycisku, prawda, nagraj. Tak więc na dole były drożdże. Te drożdże powinnam pewnie zalać mlekiem, na to wsypać cukier. A tutaj chyba są drożdże, cukier i ten cukier jakby odciął drogę temu mleku, to no po prostu tak. No, tutaj jest z jakiego przepisu robiłam. I powiem Wam, to ciasto mi zawsze wychodziło bardzo dobre, ale robiłam na właśnie drożdżach tych świeżych. A tutaj wzięłam suche, nie taka kolejność pewnie. Pewnie można było właśnie, tak jak mówię, robić to inaczej. No i mi nie wyszło. Jeżeli będę miała wenę, to spróbuję zrobić jeszcze raz i dopiszę tylko, z jakiego bloga to robiłam, bo to jest przepis, który robiłam wielokrotnie właśnie z tego bloga. Tak mi pasuje. Ciasto jest takie no bardzo dobre. <laughs> Jak drożdżowe, tylko ono chyba nie jest takie bardzo puszyste. Jest takie troszeczkę bardziej może zbite czy coś, ale wiecie, nie jest twarde, nie. Ja je osobiście polecam, może zrobię jeszcze jakąś próbę w niedługim czasie, zobaczymy. Przemyślę sprawę. Przemyślę sprawę. Jeszcze chwilę, jeszcze słowo, bo wiecie, ja tak o sobie i o sobie, także przepraszam Was. Powiedzcie mi proszę, co u Was słychać. Czy pada u Was śnieg? Czy może robiliście bałwana? Czy może też piekliście ciasto i też Wam nie wyszło? Czy robiliście kiedyś ciasto drożdżowe nocne? A może coś byście chcieli zobaczyć we vlogmasie? Tylko tak wiecie, proszę tak wiecie, z taką wyrozumiałością dla mnie, bo może uda mi się pokazać, może nie. Tak się chciałam, wiecie, no bo mówię tylko o sobie i o sobie, a co u Was słychać? Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze.
Pa, pa.
Pa, pa, buziaki 102.
Do widzenia.
Do widzenia.